Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 22. A to jest, jak widzicie, już po odcinku szklarni. I na pobić babce. Tutaj przy tym dużym skupie, znaczy dużym, no przy tym skupie jest, kupiłem te pole i zostało wybudowane 21 szklarni. I tak, w tym rzędzie są truskawki. I tak, trzy pierwsze szklarnie to idą na dystrybucję do piekarni, a reszta na sprzedaż. Następnie drugi rząd to jest sałata i tutaj wszystko idzie na sprzedaż, tutaj nie będzie nic wywożone, tylko od razu automatycznie po jakiej tam cenie to będzie. I trzeci rząd będą pomidory i tak też samo na sprzedaż będzie. No i właśnie teraz trzeba je wszystkie w te beczki ponalewać. Więc tak zrobiłem, tu ogrodziłem. Tutaj takie bajorko zrobiłem. I tak, tutaj jeszcze takie coś. No i co? Trzeba to ponalewać. Trochę tu ponalewałem. Ale jeszcze tak z połowę trzeba zapełnić. Można podolewać. Dobra. Tu jest do pełna, tu jest nie do pełna. Ja nie wiem, czy to coś... Ej, ten budynek tak to było, ale... Czy ten budynek był takiego koloru?
Jakby tak... To może być, ale... Czy to było wszystko z blachy? Ej, coś mi tu nie gra. Coś jakby się zmienił ten budynek, ale dobra. Niech będzie, że nic się nie zmieniło. Dobra. Idziemy tu. To jest duża szklarnia 10. I tak, tutaj będzie sałata. To jak coś, to żeby wszystko było na sprzedaż. No ja wiem, że aby tu sałatę włączała, nie te, ale wszystko ustawia, żeby było. Tu 10. Cyk, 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 cyk. No. I tak to wygląda. Bo tutaj żadna farma by się zmieściłaby się, ale nie jest tyle, co ja mam budynków. A to fajnie wygląda tu. Pole też takie małe by było. Dobra. Na początek tu postawiłem te baniaki, co się... Ale to pieniądze zużywa. Więc nie. Więc mówię, przecież ja mam wodę. No to jak ja mam wodę, no to wziąłem tutaj. Ogrodziłem. Tak to wygląda z tej strony, tak. Myślę, że fajnie. Tylko że trzeba będzie teraz dolewać, ale no właśnie nie wiem, czy może jest jakaś modyfikacja, jest jakaś, żeby jakiś automatyczny pobór wody. Muszę to sprawdzić. No to jak tak by było, to by niepotrzebnie ja to robię, ale Dobra. Tutaj włączamy. Dobra. No i sałatę mamy zaklepaną całe 7 szklarń. Cyk. Chociaż nie, ja dopiero wtedy, kiedy będzie do pełna szklarnia, znaczy szklarnia, baniak. Ty, a właśnie. Bo nieraz słychać takie... O. A nic nie było widać. A, bo ja myślałem, że jakaś animacja jest. Takie, co nieraz słychać takie... Ej, a ja się... A no dobra, nie. Naokoło będę musiał robić, dobra. Ale naprawdę, ty, to ja nie wiem, czy tak to było. I najbardziej to mnie interesuje. Czemu to jest takiego koloru? Chcę zobaczyć, bo nie wiem, może kiedyś tam na odcinku... O, fajny zamek stąd widać. Jakby tu się respiły te palety, to bardzo dużo. No ale pozostawiłem taki tutaj. Tu i tu palety mogłyby się respić, ale no nie zrobiłem tego. O, o, cholipka. To też się otwiera, fajnie. Fajne, fajne.
Też ciekawe, ile na to wystarczy. Chociaż no na sałatę będzie najwięcej chodzić. Chociaż czy truskawki są najbardziej opłacalne? Tak jak patrzeć się na to. Ale sałata najdroższa, więc nie wiem. Włącz. Fajnie, dobra. To będzie. Włącz. To ja muszę tego poszukać. Na przykład na sałacie będzie dwa razy szybciej uciekać to. O nie. Za mało wjechałem. O! Dobra. A tu już nie mam ponazywanych, ale... To pomidory wychodzą. Pomidory są za 1700. Dobra, i tak to wychodzi. Tak sałata wychodzi lepiej niż truskawki. No ale dobra. Zobaczymy, na ile ta woda wystarczy. Jak nie, to pogrzebię w modhubie, może jest coś. Powinno.
No to co? Ja was żegnam. Jeżeli szklarnie się podobały, to zostaw łapkę w górę oraz komentarz i subskrypcję, jeżeli tego nie zrobiłeś. Więc do następnego, cześć!